Co to robisz? Co mam w plecaczku?
Co masz w plecaczku?
Kurwa, kamienie z rzeki.
Dobra, ile kilo?
<laughs> Nie, sól.
Sól masz, tak?
Sól mam. Kołderkę, poduszkę.
Ile tam jest wagi?
W tym z, łącznie z piciem dwanaście.
Piotr Szpigel Braniewo wygrał trzy zero trzy, trzy zero trzy, trzy zero trzy i dwadzieścia dwie sekundy. Piotrek, mistrz świata i następny trzy sześć pięć, ale...
Trasa chyba w tym roku była, ze względu na to, że nie było takiego mrozu, było ok, ale zawsze jest ciężko tutaj. Tu jest naprawdę ciężko.
To który kolejny bieg teraz? Trzeci. Ale co, co biegniesz w przyszły weekend?
Nic nie biegnie. Już nic nie biegnie, już to było ostatnie.
No ciężko, ciężko. Ciężki bieg. Plecak zmienia, zmienia rzeczywistość. Pierwszy mój, tak, pierwszy mój taki z, z obciążeniem bieg i, i kręgosłup nie wytrzyma.
Sposób widzenia biegu, nie?
Trzeba mieć kręgosłup.
No tak.
Trzeba chyba najpierw zacząć od półmaratonu jednak, żeby to się tutaj ogarnąć, a nie od razu się rzucać na maraton.
cztery kilo.
Nie, ale, ale super, ale super. I tak super przygoda, także warto.
Czekamy na ciebie tak długo.
Cześć! Ej, słuchaj, robię co mogę. A ja cię nie widziałem cię na starcie, słuchaj.
No słuchaj, to dlatego, że tak wolno biegłeś.
No. Aha, czyli ja powinienem ruszyć szybciej.
Nie, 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 zdo, nie, zdo, nie zdążyliśmy na start.
Ale w ogóle co to, co to za trud?
E, przepraszam.
No <laughs> właśnie, no dobra, dobra, dobra.
Żeby na tym ostatnim kawałku,
Jakoś wyglądać.
co, żeby mnie skurcz nie złapał. Dojedziemy. Ale fajnie, że przyjechałeś.
Ale już jedziemy, właśnie szliśmy do samochodu, mówi, kurde, już czekamy w samochodzie, bo musimy zmykać.
Nie dam rady podbiec pod tą górę. Tak, naciągam teraz łydki, bo ja ani razu skurcz nie złapał. Co to za urządzenie? Samo patrzę
Nie, ma, nie mam pojęcia, to mi dał Łukasz z telewizji Beskid, to, to nagrywa.
poważnie.
To nie wiem, co to jeszcze robi, ale coś robi.
To teraz dobiegłem.
Dobiegłeś.
Dawaj, dawaj, Marian!
Przejebane k***a z tym plecakiem.
No ale to na tym to polega.
Kurwa, w tych butach. W tych butach k***anych to. Kurwa. Stary i głupi człowiek na stare lata. Ej. Dobra, trzeba pedałować.